Witam na moim kanale. Nowe odcinki w każdy czwartek. Zapraszam do słuchania. Spotkałam go następnego dnia, gdy wkładał do naszej skrzynki kolejne ponaglenia. Spojrzałam na niego błagalnym wzrokiem. Nie miałam już sił pytać. Może jutro coś do ciebie przyjdzie, powiedział, próbując mnie pocieszyć. Na pewno, odparłam, kończąc rozmowę. Jako dzieciak ja i moje koleżanki nigdy go nie lubiłyśmy. Był starym dziadem, który wtykał nos w nie swoje sprawy i okropnie plotkował. Wiedział wszystko o wszystkich. Z przyjemnością donosił o naszych przewinieniach rodzicom. Teraz ten stary dziad, jako jeden z nielicznych, okazał mi serce. Jeśli potrzebujesz jedzenia czy coś, to daj znać. Po raz pierwszy się wzruszyłam. Łzy napłynęły mi do oczu. Czułam, że w każdej chwili mogę się rozpłakać. Chciałam powiedzieć zwykłe dziękuję, ale nie mogłam wydusić z siebie głosu. Bez słowa uciekłam do piwniczki. W piwniczce odkryłam, że ktoś zerwał kłódkę. Wiedziałam, kim był ten ktoś. Z oczu zaczęły mi szybko płynąć łzy. Bałam się tam wejść. Bałam się zobaczyć, co wyniosła, by zdobyć alkohol. Potrzebowałam kilku chwil, aby ochłonąć i przygotować się na to, co miałam zobaczyć. Ocierając łzy, weszłam do pomieszczenia. W środku leżało kilka zbitych słoików z dżemem, a mój składak zniknął. Rower, który towarzyszył mi od komunii, był zwykłym gratem po starszym kuzynie z Niemiec. Nie mógł być wiele wart. Zresztą sama przekonałam się, ile był wart, gdy wróciłam do domu. Zabawa trwała w najlepsze. Muzykę słychać było już piętro niżej. Typowe hity lat dziewięćdziesiątych. Matka, jeśli chodziło o picie, była samotniczką. Tamtego dnia jednak, opijając mojego rowera, zaprosiła dwie osoby. Jednego znałam, Kazik z osiedla. Włóczył się od zawsze, wiecznie pijany i brudny. Nigdy nie pracował, tylko gdzieś pił. Drugiego nie znałam. Wyglądał na dużo starszego od matki i chyba nie pił tak często jak reszta towarzystwa, bo prezentował się najlepiej. Matka zaprosiła mnie do swojego syfu, żebym ich poznała. W dużym pokoju została już tylko stara sofa i ława. Resztę dawno sprzedała. Pokój wydawał się pusty i przygnębiający. Na podłodze walały się butelki, te puste i te jeszcze pełne. Na sam ich widok zrobiło mi się niedobrze. Kazik przywitał się ze mną, jakby nie widział mnie wieki. A przecież kilka dni temu spotkałam go, jak wybierał zwrotne butelki ze śmietnika. Nieznany mi mężczyzna przedstawił się jako Wojciech. Nie interesowali mnie jej goście. Wyszłam. W kuchni zobaczyłam ze dwadzieścia pustych puszek po konserwach.
I trochę pustych słoików po dżemie. To były moje zapasy na zimę. Byłam załamana. Mogła mnie okraść ze wszystkiego, ale nie z jedzenia. Nie mogłam jej na to pozwolić. Wpadłam do jej pokoju i zaczęłam krzyczeć. Słowa wypadały mi z ust bez ładu i składu, ale z każdym wyrzuconym zarzutem czułam się coraz lepiej. Jak mogłaś mi to zrobić? Jak możesz być taką egoistką? Matka była w szoku. To był mój pierwszy taki wybuch. Drugi skończył się dla mnie o wiele gorzej. Przez chwilę nie myślałam o niczym. Nie brałam pod uwagę konsekwencji. Nie sądziłam, że mogłaby posunąć się tak daleko. Może była pod wpływem Wojtka. Może próbuję sobie to tak tłumaczyć. W przypływie gniewu zaczęłam tłuc butelki. Najpierw te puste. Gdy zbiłam dwie pełne butelki wina, matka rzuciła się na mnie jak rozwścieczony doberman. Zaczęła mną trząść, jakby chciała, żebym się obudziła. Też chciałam się obudzić. Z tego koszmaru. Ale nie miałam już złudzeń. Jak dawniej, nigdy nie będzie. Ty rozpieszczona smarkulo! Wykrzyczała. Po raz pierwszy, odkąd piję, powiedziała do mnie coś płynnie. Prawie zapomniałam, jak mówi bez bełkotania. Nie odpowiedziałam. Po prostu sięgnęłam po kolejną butelkę i rzuciłam nią o podłogę. Przez chwilę pomyślałam, że jeśli stłukę jej cały zapas, to będzie musiała wytrzeźwieć. A wtedy może w końcu zobaczy rzeczywistość inaczej. Matka krzyczała i płakała, a ja niszczyłam dalej. Wojtek i Kazik przyglądali się temu w milczeniu. Nie interweniowali. Chyba myśleli, że matka jakoś rozwiąże ten problem. Ale ona była bezradna. Wojtek, widząc jej bezsilność, wkroczył do akcji. Jak możesz tak się odnosić do biednej matki? Ona wcale nie jest biedna. Syknęłam. Sięgnęłam po kolejną butelkę. Wojtek rzucił się, by mi ją wyrwać. Szarpnęłam się. Wino, które okazało się otwarte, rozlało się na mnie. Lepiący się alkohol ściekał po mojej skórze, wsiąkał w ubranie. To przelało czarę goryczy, ale nie mojej. Wojtka. Już ja cię nauczę szacunku do matki. Warknął, a potem uderzył. Pięścią. Mocno. Kazik zerwał się na równe nogi. Nie chcę się w to mieszać. Rzucił i wybiegł. Tchórz. Matka stała jak sparaliżowana. Patrzyła. Modliłam się, żeby coś zrobiła, ale nie zrobiła nic. Ból rozlewał się po moim ciele jak ogień. Wojtek był silny. Za silny. Nie miałam szans się wyrwać. Nie miałam szans się bronić. Matka drgnęła. Podbiegła. Poczułam ulgę. Myślałam, że mnie obroni. Ale się myliłam. Dołączyła do niego. Jej ciosy były niezdarne. Słabe, niemal śmieszne. Na moment udało mi się odeprzeć ich ataki, nawet się obronić. Ale nie trwało to długo. Wojtek przejął inicjatywę i jak prawdziwy dżentelmen nie pozwolił matce się w to babrać. Po kilku minutach przestał. Zasłoniłam twarz rękami, gotowa na kolejny cios. Ale on już nie nadszedł. Przez łzy widziałam, jak Wojtek podnosi dłonie do twarzy.
Zakrwawione. Moja krew. Wytarł je w jakiś materiał. I tyle. Podniosłam się. Każdy ruch bolał. Nogi odmawiały mi posłuszeństwa. Chciałam uciec jak najdalej, ale ciało mnie zdradziło. Miałam wezwać policję. Miałam wezwać karetkę, ale nie zrobiłam nic. Droga do mojego pokoju wydawała się nieskończenie długa. Każdy krok to ból. Każdy oddech to ból. W końcu dotarłam. To była moja oaza. Bezpieczeństwo. Zamknąć drzwi. Zablokować je czymś. Nie miałam siły. Z resztkami świadomości opadłam na łóżko. I wtedy dopiero pozwoliłam sobie płakać. Czułam, że mam gorączkę. Czułam każdy kawałek mojego ciała. Miałam wrażenie, że wszystko się działo poza mną. Byłam nieprzytomna przez dwa dni. Obudziłam się z potwornym bólem i nie mogłam się ruszyć. W oddali słyszałam dzwony kościelne. Spojrzałam na zegarek, który miałam na lewej ręce, by sprawdzić, która jest godzina. Byłam pewna, że jest niedziela. Dwa dni po tym wydarzeniu. Musiałam walczyć sama ze sobą, żeby wstać. Gdy to mi się udało, poczułam ogromny głód i chęć skorzystania z toalety. Gdy szczęśliwie doczłapałam do łazienki, wstrzymując chyba maksymalnie ile się dało, doznałam szoku. Może nie byłabym w większym szoku, gdyby nagle zniknął kibel, a tu tymczasem w wannie spał mój oprawca. Nie wiedziałam, co zrobić. W sumie to raczej nie miałam już wyjścia. Musiałam się załatwić przy śpiącym, obcym facecie. Było mi potwornie wstyd i modliłam się, aby się nie obudził. Nie byłam gotowa na konfrontację. Na całe szczęście Wojtek spał jak zabity. Matki nie widziałam, ale jakoś specjalnie jej nie szukałam. Przechodząc obok kuchni, zauważyłam pizzę, a raczej jej pozostałości. Była już twarda i sucha. Chyba zamówili ją poprzedniego dnia. Wzięłam tę pizzę do swojego pokoju. To była pierwsza rzecz, którą zabrałam bez pytania. Trzy kawałki wystarczyły, by poczuć sytość. Zabawne było, że po raz pierwszy w życiu jadłam pizzę i czułam, jakbym jadła coś naprawdę luksusowego. Gdy jadłam, ból stawał się coraz silniejszy. Całe moje ciało było wielkim siniakiem. Nie byłam w stanie znaleźć choć jednego skrawka mojego ciała, które by mnie nie bolało. Po jedzeniu położyłam się i zasnęłam.